Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie, Detektyw Prawdy T V. Kościoły zarejestrowane na różne, rozmaite sposoby coraz częściej pokazują swoją duchową degenerację. Począwszy od poparcia dla L, L P G, P G R, wiecie o co chodzi, przez poparcie mm, chazarskiego państwa, a skończywszy na otwartym orędownictwie świata demonów, jak to ma miejsce w części Kościoła Chrystusowego w Stanach Zjednoczonych, gdzie zorganizowano bluźnierczą ceremonię komunijną na cześć filmu Łowcy Demonów K-popu. Na portalu my charisma kropka com możemy przeczytać, że w raporcie organizacji Protestia Claremont United Church, będący częścią Zjednoczonego Kościoła Chrystusowego, niedawno e, połączono kulturę e, pop z przesłaniem Kościoła, omawiając nowy hit Netflixa e, Demon Hunters, czyli Łowcy Demonów. Kościół wygłosił orędzie na temat filmu promującego demony i to, co nastąpiło później, nie było polemiką z jego mrocznymi i niebezpiecznymi tematami. Zamiast tego nie tylko przyjęli przesłanie filmu, ale także przyjęli komunię na jego cześć. Jak zauważył portal Protestia, pastor Jacob Buchholz, to też takie bardzo wymowne nazwisko, prawda? A więc pastor Buchholz po obejrzeniu filmu ze swoim trans... Yy, Transformersem, tak? Może tak powiedzmy, będzie bezpiecznie. Yy, siostrzeńcem, tra- Transformersem, wyraził się o nim z uznaniem, nazywając ten film tak dobrym. Te postacie, ta muzyka, tematyka, przesłanie, to wszystko takie niesamowite. Następnie Buchholz otwarcie zaprzeczył istnieniu realnych demonów. Powiedział w ten sposób oto. Zawsze niepokoił mnie sposób, w jaki współcześni ewangelicy mówią o demonach, jakby były one jakąś dosłowną, uzewnętrznioną siłą, która kroczy przez świat, sieje spustoszenie i odwodzi ludzi od Boga, powiedział Buchholz. Ponieważ wyobrażanie sobie demonów jako realnych pozwala nam przypisywać zło naszego świata czemuś zewnętrznemu, jakby pochodziło z jakiegoś pozaludzkiego źródła.
No właśnie, słuchajcie, to jest ta strona MyCharisma, źródłowa. No tak to już jest, że jeśli słucha się człowieka, a nie Boga, to konsekwencje tego są po prostu opłakane. Ja współczuję ludziom z takich kościołów, które prowadzą na duchową rzeź. I wszystko jedno, czy mówimy o takiej skrajności jak ta, czy o autoryzowaniu państwa, które zamordowało siedemnaście tysięcy palestyńskich dzieci, czy o ekumenizmie, co jest no, bardziej pomijane, ponieważ jest to mniejszy kaliber. I wszyscy, wszystkie tego typu kościoły idą po prostu, bez względu na skrajność, drogą niesprawiedliwości. Ewangelia Jana trzy, siedem. Przepraszam, pierwszy list Jana trzy. Dzieci, niech was nikt nie zwodzi. Kto postępuje sprawiedliwie, sprawiedliwy jest. Jak on jest sprawiedliwy. To jest mowa o, o Bogu. I teraz tak. Uważasz za lud Boży państwo mordujące niewinne dzieci i uciskające inne narody, jesteś niesprawiedliwy. Popierasz yy, transformersów pastorów lub pastorów poklepujących po plecach L P G, P G R, yy, jesteś niesprawiedliwy. Popierasz Kościół Rzymu, jesteś niesprawiedliwy. Mając na uwadze to, co on wyczynia. Uważasz, że bajki z, z tak zwanymi, czyli można powiedzieć w cudzysłowie, dobrymi demonami są dobre? Jesteś niesprawiedliwy. I masz do tego prawo, ale nigdy nie narzekaj na to, że na świecie jest tyle zła. Ok? No, pastor Jacob Buchholz po obejrzeniu filmu ze swoim tra- transformersowym siostrzeńcem wyraził się o nim z uznaniem, nazywając go tak dobrym. No właśnie, po to stworzono słowo pastor, aby zwodzić ludzi, aby uwierzyli szczególnemu namaszczeniu jednej osoby. A dobrze wiemy, jeżeli ktoś obserwuje, czy to mój blog, czy ym, różne historie ze Stanów Zjednoczonych, ale nie tylko, w Polsce też to widać, jak praktycznie cały protestantyzm tkwi w ekumenii. Co oni wyprawiają? Co oni wyprawiają? Po której oni sto- stronie stoją, prawda?
I powiem wam tak, ja też mógłbym nazwać się pastorem, a mam wiedzę, jaką ma nie jeden pastor. Oczywiście w kwestiach, powiedzmy, jakiejś tam chronologii i metodologii może musiałbym się doszkolić, ale to nie jest sednem. I tutaj nie chodzi o to, kto ma większą wiedzę przecież, prawda? Bo wielu ludzi, którzy nie skończyli teologii, ba, teologii, po szkole podstawowej, będzie zbawionymi, a wielu tych spośród tych, którzy skończyli teologię, czy to w Rzymie, jakieś tam seminarium, czy to też jakieś szkoły teologiczne protestanckie, nie będą zbawieni, prawda? I no właśnie, dlaczego nie, nazw- nie nazwałem się pastorem? Mam wszystko, co powinienem mieć, żebym mógł się tak nazwać. Mam eklezję, organizuję spotkania i tak dalej, i tak dalej. Mam wiedzę biblijną, ale powiem wam, że nie czynię tak z uwagi, nie nazywam się pastorem z uwagi nie tylko na niebiblijność tego określenia. Rezygnuję z takiego nazewnictwa, ponieważ ono nobilituje, wynosi ponad innych, a ja tego po prostu nie chcę. Pastor uważa, że demony to tylko symbol. No więc zaprzecza, jakby nie było, Słowu Bożemu. List Jakuba, drugi rozdział. Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Dobrze czynisz. Demony również wierzą i drżą. Ja bym przynajmniej tutaj, właśnie, <laughs> ja bym dopisał tutaj hmm, przynajmniej, słowo przynajmniej. Czyli demony również wierzą, ale one przynajmniej drżą. A ten pastor yy, uważa, że demony nie istnieją, że to jakaś pewnie yy, tylko yy, kwestia symboli, personifikacji jakiejś, nie wiem, może. Chyba w ten sposób sobie myśli. Yy, a to oznacza, że jest przeciw Słowu Bożemu, a to oznacza, że jest przeciw Bogu. Zresztą ten jego siostrzeniec Transformers, no już wiele mówi. Ale może zobaczmy także, czy Jezus miał styczność ze złymi duchami, czy tylko z symbolami.
A gdy wyszedł na ląd, zabiegł mu drogę pewien mąż z miasta, który był opętany przez demony i od dłuższego czasu nie nosił odzienia i nie mieszkał w domu, lecz w grobowcach. A gdy ujrzał Jezusa, z krzykiem padł przed nim i donośnym głosem zawołał: Cóż ja mam z tobą, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Proszę cię, nie dręcz mnie! Gdyż nakazywał duchowi nieczystemu, by wyszedł z tego człowieka. Od dłuższego bowiem czasu szarpał nim, a choć go wiązano łańcuchami i trzymano w pętach, on rwał te więzy, a demon pędził go na pustynię. Zapytał go więc Jezus, jak cię na imię? A ten rzekł, Legion, gdyż wiele demonów weszło w niego. I prosiły go, czyli demony, aby im nie nakazywał odejść w otchłań. A było tam duże stado świń pasące się na górze. I prosiły go, aby im pozwolił w nie wejść. I pozwolił. Gdy demony wyszły z tego człowieka i weszły w świnie, rzuciło się całe stado z urwiska do jeziora i utonęło. Popatrzcie, ja nie będę rozwijał tej historii, tylko chciałbym w kontekście tego, co wcześniej mówiliśmy, co wcześniej yy, omawiałem, tego newsa w kontekście, powiedzieć, że to były fizyczne demony, yy, które yy, potrzebowały ciał i były najpierw w ciele tego człowieka, tam był legion, a następnie, yy, skoro już wyszły z tego człowieka, poprosiły Jezusa o to, żeby yy, mogły zamieszkać w świniach, no bo świnie to zwierzęta nieczyste. I tak to jest, że zdecydowana większość katolików nie wie o istnieniu demonów i, yy, i tego właśnie chcą demony. A więc ów pastor, zwodziciel, działa w rzeczywistości na rzecz ochrony demonów. Oczywiście jest też taka część katolików, która wierzy, że sól lub kawałek drewna, w tym przypadku krzyż drewniany, czy też no, tam metalowy krucyfiks, mogą przegonić demony. Tak jakby rzeczy miały swoją moc. A to jest animizm. To jest właśnie demoniczne. Wiara w moc przedmiotów. No cóż, niektórzy uważają, że czosnek przegania demony. A tak naprawdę tylko i wyłącznie moc Jezusa, moc Jezusa Chrystusa powoduje, że demony chcą wyjść z człowieka. Nie ma innej mocy. Żaden przedmiot tego nie może zrobić.
I Jezus Chrystus posługuje się ludźmi, którzy są Mu posłuszni, którzy podążają za Słowem Bożym, a nie przez takich, którzy mają jakieś rekwizyty. Tę moc Bóg udziela wierzącym, którzy trzymają się Bożego Słowa. Okej, ktoś powie, że są księża egzorcyści, yy, że wspomnia- wspomniana sól i woda wcale nieświęcona yy, pomaga im, no i że ogólnie dokonują tych egzorcyzmów. Ja się zgadzam. Na pewno uwalniają od demonów. Yy, Pewnie w części przypadków tak jest. Natomiast według mojej oceny, w sytuacji, kiedy ksiądz kościoła nierządnicy uwalnia, działa to na zasadzie teatru, jaki tworzą same demony, czyli uwalniają człowieka od jednej rzeczy, aby pozostał w zniewoleniu innych rzeczy, na przykład w kulcie maryjnym. I działał na rzecz tego fałszywego kultu maryjnego, gdzie Jezus jest malutki, a Maryja, to znaczy ta istota, która się kryje za Maryją, bo Maria była pokorną kobietą, służebnicą pańską, tak jak się nazywała, a nie jakąś tam królową. I wtedy właśnie zostaje to przekierowane, tak? Czyli owszem, wychodzi tam powiedzmy jakiś tam, nie wiem, demon narkotyków, czy jakiejś tam pornografii, czy czegoś tam, tak? Ale wtedy taki człowiek zostaje w kościele, ponieważ to Kościół rzekomo go uwolnił od tego. No i to też ma swój skutek. Bycie w kulcie maryjnym jest tragiczne w skutkach. I chciałem wam powiedzieć, że demony są o wiele bardziej sprytne od ludzi. Zresztą no, mają przewagę, a to dlatego, że nie widać ich, bo są w innym wymiarze. Notabene, łowczynie demonów, ciekawe, że w tej demonicznej bajce są to młode kobiety, które walczą z demonami na miecze. Znowu mamy rekwizyty, prawda? A powiedzcie mi, jakimi rekwizytami posługiwał się Jezus albo apostołowie? No żadnymi. I prawda jest taka, że z demonami można walczyć, można walczyć mieczem, ale mieczem ducha, czyli Słowem Bożym.
Efezjan sześć. Weźcie też przyłbicę zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże. I Jezus Chrystus, kiedy przyjdzie, pokona Antychrysta mieczem swoich ust, czyli swoim słowem pokona. Pamiętam, jak y, pewien pastor zwodziciel o nazwisku Chojecki powiedział, że y, Jezus przyjdzie z mieczem i on będzie mieczem walczył z Antychrystem. No, to, to jest nie tylko y, zwiedzenie, ale to, to jest po prostu już infantylność. Król królów, pan światów, pan, znaczy pan y, panów y, ma walczyć na miecze z Antychrystem? To co? To ten Antychryst miałby być po jakiejś szkole? Ja pamiętam, jak y, ten rzekomo właśnie pastor, oczywiście pro-chazarski, y, Chojecki, namawiał do posiadania broni. Taką akcję zorganizował, nie pamiętam, jak ona się nazywała. No i przekonał do siebie znaczną część ludzi. Bo to jest tak, jak ktoś nie zgłębia Słowa Bożego. I słuchajcie, jeszcze przeczytam wam jedną rzecz ciekawą z tego portalu Charizma. Od razu tutaj chciałem dodać, że nie polecam tego portalu, zwłaszcza że mm, oni polecają z kolei książkę Jonathana Cahna, który zwiódł około tam czterech, pięciu lat temu znaczną część chrześcijan, ponieważ obliczył, że co siedem chyba lat, czy tam co czternaście jest jakiś tam simach, nie pamiętam tej nazwy, ale to miało oznaczać kryzys i nic się nie wydarzyło wtedy. No, nie ma tutaj jego zdjęcia, jest tylko nazwisko, imię, nazwisko na książce czy tam na e-booku. Ale są pewne fakty obiektywne i właśnie o tym chciałem wam mm, powiedzieć, czy przeczytać. W zeszłym roku Kościół Ducha Świętego w Niemczech zorganizował nabożeństwo poświęcone wyłącznie śpiewaniu piosenek Taylor Swift, nazywając je antybohaterką Taylor Swift Church Service. Muzyka Swift z biegiem lat stała się również znacznie mroczniejsza, stając się jawnie prowokacyjna i skupiona na kpinie z chrześcijaństwa. Pamiętam y, tę sytuację i nawet chyba omawiałem na blogu. I słuchajcie, to jest to, o czym właśnie wczoraj napisałem przy okazji analizy nazewnictwa ludu określającego się za Boży, że nazwę można nadać wielce świętobliwą, ale ludzie, yy, yy, ich wartości będą dalekie od świętości.
I powiem wam, że chwała Bogu, chwała Bogu za takie wiadomości. To znaczy oczywiście nie popieram oglądania tych, tych bajek i yy, ja wiem, jestem przekonany, iż rodzice będą kontrolować swoje dzieci, ażeby nie oglądały takich demonicznych bajek, bo to będzie dla nich szkodliwe. Zresztą tam jest dużo agresji, pomijając tę duchowość. Chociaż agresja też zahacza o duchowość. W każdym razie chwała Bogu za takie wiadomości, gdyż fałszywe chrześcijaństwo upada i prędzej czy później chazarscy pastorzy staną po stronie bestii. Teraz jeszcze yy, lawirują, aby ludzie czasami nie odeszli od nich. Jednak nadejdzie kiedyś taki moment, kiedy kurtyna opadnie. I to chyba to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za komentarze. Wszystkiego dobrego dla was. Trzymajcie się z Bogiem.